Kolejna partia i kolejna dobra zadymka za mną. Tym razem pojedynkowałem się z oponentem ranking 2525, arcymistrz z Estonii, jeżeli dobrze pamiętam. No i powiem wam, że presja już została nałożona przy podawaniu ręki, no bo chłop łapa po prostu jak u Mariancello. No, może trochę przesadzam, ale no wielki chłop i też uścisk dłoni był potężny. No i tutaj odpowiedział przeciwnik obroną sycylijską. Muszę wam powiedzieć, że no widać właśnie u arcymistrzów, że oni mają naprawdę bardzo, bardzo szerokie repertuary debiutowe, bo gość wariantów obrony sycylijskiej to gra chyba z 10 różnych, więc sobie powtórzyłem, a do tego od czasu do czasu E5 wrzuci, Karokana, jakąś skandynawską i tego typu akcje. Więc widać, że no naprawdę z tymi debiutami nie ma lekko. No i tutaj oczywiście popowtarzałem i przeciwnik zdecydował się na wariant Tajmanowa, no więc ja uznałem, że zastosuję oczywiście najagresywniejsze podejście, czyli pójdę w długą roszadę. No i tak też rzeczywiście zrobiłem i tutaj głównie pamiętałem analizy po goniec B4, no bo to jest takie najwredniejsze, a przeciwnik tutaj zagrał posunięcie goniec E7. No i niestety tego tak dobrze nie pamiętałem, jak należy dokładnie do tematu podejść, no ale wiecie, białymi na więcej można sobie pozwolić, ogólnie rzecz ujmując, bo jednak ma się to tempo w zapasie, więc no, bardziej można pofreestylować w debiucie, także luzik. I ja tutaj zdecydowałem się na F4, więc agresywne podejście. Przeciwnik zdecydował się na D6, no i ja tutaj zagrałem posunięcie król B1, żeby mojego króla schować. Wiadomo, w dalekiej perspektywie on tutaj nie będzie narażony na żadne szachy, plus też pionka z A2 mam bronionego. Tak jak widzicie, tutaj Stockfish podpowiada, że lepsze byłoby zagranie goniec E2, żeby szybko przygotować G4. Natomiast to dalej mi się wydaje całkiem w porządku ruchem. No i przeciwnik tutaj zrobił roszadkę. No i tutaj powiem wam, bardzo, bardzo długo się zastanawiałem, co zrobić z tym panem. Czy należałoby go ustawić na E2, żeby lepiej wspierał zagranie G4, czy też lepiej jest go ustawić na D3, żeby wspierał pionka E4, no i ewentualnie gdzieś w dalekiej perspektywie atakował na punkt H7. No i tak liczyłem te warianty, liczyłem te warianty, liczyłem te warianty, no i finalnie zagrałem posunięcie goniec E2. Goniec E2 jest ok, Goniec D3 też jest ok, właściwie bardziej kwestia gustu. Natomiast tutaj no muszę powiedzieć, że błędnie policzyłem jeden wariant. No i właśnie to jest to, nie? Że są wyciągane wnioski na przyszłość. W ogóle moja pierwsza partia w Tajmanowie białymi. Ale no cóż, na przyszłość już będę ten motyw pamiętał, ponieważ ja liczyłem tutaj wariant B5. No bo to jest takie najagresywniejsze, tak? Przeciwnik chce goniec B7, B4 i przycisnąć pionka z E4. No i tutaj liczyłem bicie, bicie i E5. I wszystko wygląda fajnie, jeżeli przeciwnik zbije, no i na przykład odejdzie skoczkiem. No to wtedy jest super pozycja, tak? Będę mógł sobie zagrać hetman C3, już jest groźba bicia na H7, linia F może się w ogóle przydać tutaj do ataku. No moje figury bardzo aktywnie tutaj działają, no nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli przeciwnik gdzieś tam hetmana będzie cofał, no to lecę tutaj tak klasycznie pionami, no jestem znacznie, znacznie szybszy w tym ataku. Natomiast to, co zawsze trzeba sprawdzić, no to najlepszą obroną jest atak, czyli B4. No i ja tutaj policzyłem, że no mi się to nie zgadza, no bo przecież bicie, bicie na C3, bicie na E7, bicie na D2, no i teraz po biciu na F8, król bije F8, no i ta pozycja jest bez szału, tak? Po prostu nie mam co tutaj atakować tymi moimi wieżami. No ale tutaj jest taki trik. Goniec bije H7. No i muszę powiedzieć, że goniec bije H7 całkowicie przeoczyłem. Chodzi o to, że po odbiciu dorabiam po prostu hetmana. No więc tak jak widzicie, fajne, fajne tutaj sztuczki przy tym gońcu na D3. No oczywiście przeciwnik nie musi w to iść, tak? Najprawdopodobniej przeciwnik by wybił i zagrał E5, no ale tutaj walka toczy się dalej. No taka typowa struktura z Tajmanowa, gdzie ja tutaj będę chciał to G4 przygotować. No i w kontekście tej struktury bardziej podobało mi się posiadanie gońca na E2, żeby bardziej wspierać zagranie posunięcia G4. Stąd z mojej strony goniec E2, przeciwnik wybił, zagrał B5. No i tutaj sprawa jest prosta. Czyli przeciwnik chce podważyć mojego skoczka i zdobyć pionka z E4. No i też przy okazji, grając B5, zrobił miejscówkę na B7 dla swojego gońca i ten goniec będzie działał tutaj naprawdę bardzo, bardzo aktywnie. I to jest oczywiście dla mnie realnym problemem, więc ja muszę przejąć teraz inicjatywę i postanowiłem to zrobić, grając E5.
Co ciekawe, lepszym ruchem byłoby wybicie na F6, co zazwyczaj w Sycylu jest głupie. No bo tak, jeżeli przeciwnik odbije pionkiem, no to jest jasna sprawa, tak? F5, hetman tam wjeżdża do akcji, wieża D3, wieża G3, no i z przeciwnika po prostu kompletnie nie ma co zbierać. Natomiast ja liczyłem, goniec bije F6, hetman bije D6, no i uznałem, że taka pozycja no to jest typowo dobra dla przeciwnika. No bo zaraz wieża D8, wieża AC8, para gońców i mnie tutaj po prostu gość zajedzie zaraz na skrzydle hetmańskim. Natomiast prawda jest taka, że tutaj można było zrobić taki trik. Hetman D4 na wymianę, a pogoniec B7 po prostu wybić na A7 i goniec F3. I w ten sposób przeciwnik wcale nie ma tak superowej aktywności. No choć dalej tutaj to presja po linii C jest dosyć wredna F6, więc jakaś rekompensata jest. No ale ogólnie biały tutaj niczym nie ryzykuje, jest przyjemna długoterminowa przewaga. No i czarny się musi wytłumaczyć ze straty pionka. Jakoś muszę przyznać, że tej końcówki nie doceniłem. No i zagrałem w partii E5. Przeciwnik wybił, ja odbiłem. No i tutaj bardzo sprytnie chciałem podejść do tematu, bo zagrałem skoczek E4. No i moja idea była taka. Skoczek F6, czyli klasyka rozbijania króla na skrzydle królewskim. No i teraz po kolei. Jeżeli goniec tutaj wybije, no to bije na F6. No i ta pozycja to jest po prostu spełnienie marzeń. Goniec D3, hetman H6, jeżeli F5 to walę G4. No mój atak naprawdę pięknie się tutaj rozwija, no i przeciwnik się musi tłumaczyć. Jeżeli przeciwnik skoczkiem by wybijał, no to tylko gorzej, bo tutaj goniec D3, no i znowu ta sama historia. No, poświęciłem pionka, ale król czarnego osłabiony, no i moje gońce perfekcyjnie uderzają tam właśnie w kierunku skrzydła królewskiego. Pionkiem wybijać oczywiście nie można, no bo tutaj znany trik, szach, szach i wieża D4, no i tutaj dojeżdżamy czarnego króla. No więc dalej liczyłem król H8. No i to jest wredne, kiedy przeciwnik nie przyjmuje ofiary, ale tutaj wyliczyłem ruch goniec D3.
No i teraz dalej bić na F6 nie można. Punkt H7 trzeszczy. Jeżeli H6, no to po prostu zagram wieża E1 i nawet tutaj wieżę wrzucę do akcji, no bo przeciwnik w ogóle nie ma ataku na mojego króla, tak? Wszystko się tutaj po prostu zgadza, więc idea superowa. No tylko jest taki problem, że przeciwnik tutaj zbił na E5. Ja oczywiście to bicie na E5 jak najbardziej sprawdziłem, ale po prostu wydawało mi się to skrajnie głupie. No bo ja mam tu hetman F4 na związaniu, no i przeciwnik musi zagrać F6, no a teraz ma te przepaskudne pionki. No tylko jednej rzeczy tutaj nie dopatrzyłem, że przeciwnik może wrzucić gońca na D5. I niestety trzeba powiedzieć, że ten goniec na D5 jest po prostu piekielnie aktywny, a jeszcze dodatkowo no, zabezpiecza punkt E6, więc no, to są problemy. Więc prawda jest taka, że ja się w ogóle tutaj pośpieszyłem z tym biciem. Lepiej było utrzymać tę presję, jakiś goniec G4 i teraz nawet tego typu triki mogą się tutaj pojawić. No i po wybiciu, wybicie tutaj. No i tego typu historie, gdzie tego pionka E6 no, powinienem odzyskać, no i tak w okolicach remisu. No ale ja wybiłem, przeciwnik tutaj odbił, hetman E3, no i właśnie przeciwnik wrzucił tego gońca na D5. No i teraz ja tak, kurczę, no zrozumiałem, że to nie poszło w tym kierunku, co trzeba, ale dalej byłem przekonany, że jest to pozycja grywalna, no bo co by nie mówić, te pionki z linii E są bardzo słabe. No więc ja wieża E1, przeciwnik B4, no i ja hetman H3. Więc wiadomo, o co chodzi, czaję się tutaj na punkt H7, jeżeli przeciwnik zagra H6, no to walę G4, walę posunięcie G5, no i ta pozycja czarnego króla jest taka, powiedziałbym, wątpliwa. No więc przeciwnik słusznie zagrał G6, no i teraz powiem wam, w ogóle 21 posunięcie, obaj już mieliśmy stosunkowo mało czasu, no bo wcześniej były naprawdę dosyć chore warianty do liczenia i obaj siedzieliśmy i tam kuliśmy te warianciki. No i tutaj no niezły freestyle poleciał z mojej strony, muszę powiedzieć. No bo tak wiecie, kombinowałem, no co tu mogę zrobić, żeby coś zadymić, no bo jak nie zadymię, no to po prostu przeciwnik przejmie inicjatywę na hetmańskim, no i mnie tutaj zajedzie. No i to są właśnie pozycje z różnostronnymi roszadami. No, albo ja dopadnę jakoś tego czarnego króla, no albo on zajedzie mnie na hetmańskim. No i tutaj wymyśliłem C4. Uważam, że bardzo, bardzo fajny ruch, taki odważny, no bo jednak otwieram tutaj swojego króla, no i są grubsze dymy. Przeciwnik wybił. W ogóle taką miałem refleksję podczas tej partii, bo tak sobie myślę, kurde, każda jedna partia, jakieś chore pozycje ustawiam. Coś by się przydało jedną jakąś spokojną partię zagrać, ale coś jakoś, kurczę, złapałem jakiś czas temu werwę i tak w każdej jednej partii jest jakaś naparzanka. No, wychodzi różnie, ale jest ciekawie, to na pewno. I teraz, choć też nerwowo, no kurczę. Dobra, więc przeciwnik wybił na C3. Oczywiście po biciu na C4 wieża C1 nie działa, no bo jest bicie z szachem, ale ja wyliczyłem taki myk, wieża C1. I teraz przeciwnik musi bronić na E6, więc hetman D5. No i tutaj jedyne, gdzie się może schować, to jest pole B6, a wtedy ja gram skoczek D2. I mój plan to wjazd na C4, zgarnięcie pionka E5 i później zgarnięcie pionka E6. No i powiem wam, że no tutaj zaczyna mi się podobać ta pozycja. Komputerek mówi, że jest jakaś przewaga czarnego po ruchu A5. Ja absolutnie nie jestem co do tego przekonany, jeśli mam być szczery. Tak z praktycznego punktu widzenia wydaje mi się, że ten skoczek na E5 ideolo. No i jeszcze król czarnego dosyć osłabiony, więc wiadomo, na jakichś tam konkretach się to na pewno zgadza, skoro kompek mówi, że przewaga, ale z praktycznego punktu widzenia wydaje mi się, że bardzo grywalna pozycja. No więc w partii przeciwnik wybił, ja odbiłem tutaj skoczkiem, no i już widziałem, że mu się oczy zaświeciły. No bo tutaj wiecie, jest jakiś potencjał wieża B8, jest jakiś potencjał wieża F2, ale ja to liczyłem i po prostu nic tu nie ma. I powiem szczerze, aż sam nie byłem w stanie w to uwierzyć, bo ta pozycja wygląda no całkowicie absurdalnie, nie? Zagrałem takie C4, osłabiłem swojego króla, no a przeciwnik nie ma jak tego wykorzystać. No ale to są właśnie szachy, bardzo zaskakująca gra, a chodziło mi po prostu o to, żeby skasować tego gońca, bo jak skasuję tego gońca, no to piony przeciwnika się po prostu sypią, a co za tym idzie, król będzie bardzo słaby. No więc tak, jeżeli chodzi o wieża F2, no to po prostu biję na D5 i no jeżeli przeciwnik odbije, no to wjeżdżam na E6, no i teraz król ma problem, żeby gdziekolwiek odejść, bo tutaj nawet wieża C1 i będą dosyć wredne wjazdy, no bo tutaj no to bije na E5 i wiadomo, nieprzyjemnie.
A jeżeli on się będzie gdzieś cofał, no to sobie nawet wieżą zbije. No i tutaj już zaczyna mi się naprawdę podobać. No jak ta wieża wjedzie na siódemkę, wydaje mi się, że mój król naprawdę całkiem, całkiem bezpieczny. Więc ciekawe rzeczy się tu dzieją. Oczywiście trzeba liczyć rzeczy w stylu wieża B2, ale tutaj też okazuje się, że wszystko się zgadza. Szaszek, wieża C1, później wieża na przykład E2 i mój król całkowicie zabezpieczony. No więc w partii przeciwnik tutaj się już telepał, ale znalazł, kurczę, najlepszy ruch, król G7. Bo teraz problem jest taki, że ten mój wjazd na E6 nigdy nie będzie z szachem. W związku z tym ja uznałem goniec C4. Rzeczywiście chciałbym tego gońca wymienić, ale za mojego gońca, żebym został z tym fajnym koniem na E4, bardzo zacna blokada. No i do tego rzeczywiście doszło i w partii przeciwnik hetman C6, czyli tutaj broni sobie pionka E6, no i wiecie, ma na radarze mojego skoczka. I ja tutaj uznałem, że no kurczę, nie mam jak ukąsić, nie? Bo nie mam jak tych wież wrzucić do akcji. No chciałoby się wjechać na D7, tak? No ale nic takiego po prostu nie ma. A za chwilę przeciwnik zagra, wiecie, wieża B8, A5, A4. No i ta pozycja mojego króla się zrobi taka mizerna, można powiedzieć. W związku z tym uznałem, że to jest najlepszy moment, żeby przejść do końcówki. No w końcówce mój król będzie bezpieczny. I przeciwnik tutaj wybił, ja odbiłem pionkiem. No i uznałem, że w tej końcówce absolutnie nie mam na co narzekać. Miałem pionka w plecy, ale te pionki są zdublowane, pole E4 jest białe, więc przez to pole przeciwnik nigdy się nie przebije. No i to jest po prostu remisik. No i rzeczywiście remisem się ta partia zakończyła. Ja jeszcze liczyłem tego typu wygibasy, czy tutaj nie da rady przejść do pionkówki, ale okazuje się, że pionkówka to jest w ogóle prawie przegrana. No bo wiadomo, ja tutaj mogę stać w miejscu, tak? I przeciwnik po prostu nie ma którędy się przebić i jest remis. Ale jeszcze liczyłem tego typu akcję, żeby zbić na E6, no i zasuwać po te pionki. Ale czarny jest szybszy, co zabawne. Zabawne, bo król G6 w ogóle przegrywa, bo tutaj o jedno tempo za wolny jestem. Żeby biały zremisował, no to trzeba H4 znaleźć. I teraz po A4, G4, no jest taka różnica, że po H5 biały nie odbija, tylko No albo nawet można odbić i też będzie remis, bo pionek już będzie na H7. No dobra, więc w ten sposób się akcja kończy remisem, ale oczywiście nie ma sensu sobie utrudniać życia, po prostu wystarczy C4. Jest totalna blokada, bariera, przeciwnik nie ma którędy przejść, no i jest podział punktów. Także powiem wam, że no tak mam mieszane uczucia co do tej partii. No robiłem co mogłem, naprawdę ciekawie było, zakręciłem tutaj w tej pozycji. No ale kurczę, no nie ma lekko, żeby tych arcymistrzów ogrywać, muszę wam powiedzieć. No ale cóż, remis jest w porządku, chociaż wiadomo, chciałoby się wygrywać, ale no mam wrażenie, że no wszystko co miałem to rzuciłem w tej partii, no ale przeciwnik naprawdę grał solidne szachy. Wydaje mi się, że takim momentem, gdzie właśnie mogłem przejąć tę inicjatywę tak mocniej, no to było właśnie to przyjęcie tej ofiary pionka. Że tutaj realnie trzeba było przeciwnika sprawdzić, no ale mi najzwyczajniej w świecie się wydawało, że tutaj no ta aktywność czarnego jest naprawdę superowa. No Stockfish mówi, że jednak nie jest. No dobrze, więc póki co 4 punkty na 7 partii, czyli czekajcie, 7 na pewno? Chyba tak. Dobra, trochę straciłem rachubę, ale chyba tak. Jeszcze 4 partie wobec tego mi zostały, tak? 10, 11, 12, 13. Tak, 4 partie, bo 14 mam lot powrotny. Więc wszystko się zgadza. Dobra, no więc w takim razie widzowie, cóż, trzymajcie kciuki. Jestem w okolicach zera na rankingu, tam chyba jeden punkcik rankingowo aktualnie tracę. Także cóż, naparzamy oczywiście dalej. Więc dzięki za uwagę. Pa, pa.